codziennie. 1-2 jaja dziennie dla dzieciaka podstawowa rzecz. Tylko oczywiście, kiedy nie ma alergii. Alergia genetyczna na jaja to może być 0,5% ludzi na ziemi. I kiedy mamy reakcję alergiczną na taki produkt, czy najczęściej to stan układu pokarmowego i wtedy, kiedy robimy rehabilitację układu pokarmowego, kilka razy, krok po kroku, to na 100% można odnowić ten organizm, nie będzie żadnej alergii i możecie wtedy jeść to, co wspiera organizm. Nasiona, orzechy, tak samo. Wszystko, czego potrzebują komórki mózgowe, witaminy E, B, kwas foliowy, kwas tłuszczowy omega-3, tylko troszeczkę inne. Niestety przez roślinki otrzymujemy kwas arachidonowy i kwas alfa-linolenowy, a to nie do końca to, co my potrzebujemy. My potrzebujemy EPA i DHA kwasy. Eikozapentaenowy, deikozaheksaenowy, kiedy kto chce wiedzieć, jak to nazywa się. Ale EPA i DHA kwasy, to z tego składa się nasz układ nerwowy, nasza błona komórkowa. Organizm może przebudować z roślin do kwasu EPA, gdzieś tam do 5% tej omegi-3, które zjadliśmy przez roślinki, ale niestety to potrzebuje sporo enzymów i energii. A do DHA w ogóle nie można nic przebudować, to dlatego musimy otrzymywać tylko przez jedzenie, takie ryba, no. A gdzie to brać? Trudno. Dlatego suplementacja, ona musi być zdrowa. Często ja mówię do swoich klientów, że słuchajcie, no, zdrowie człowieka bardzo nie lubi eksperymentów, kiedy oni mówią, po co wydawać tak sporo kasy za omega-3 od NSP, kiedy można kupić tam 10 razy taniej i jeść to. NSP tylko jedna z dwóch firm na świecie, które badają na radionukleidy swój produkt, surowiec, radionukleidy. Metale ciężkie również badają, żeby tego nie było. Ryba, duża ryba może gromadzić metale ciężkie, radionukleidy, chętnie to może zbierać w swoich mięśni i tak dalej, a żeby później produkować z tego omega-3, i nie wiadomo, może dalej nie trzeba światło włączyć w łazience, dlatego że sam świecisz. No, dlatego, że lubisz jeść takie rzeczy zawierające wolne rodniki. Nie wolne rodniki, a radionukleidy. Wolne rodniki i tak organizm produkuje. Dlatego lepiej, kiedy suplementować, żeby tylko od producenta, który daje gwarancję jakości. Na tym polega omega-3 od NSP. I w całości NSP to taka szalona kampania do jakości. Nikt w świecie nie robi tylko tyle badań.